Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do Was Knur Konesur i dzisiaj e, i tak samo i w najbliższych kilku filmach, których możecie się spodziewać, możecie się spodziewać, że będziemy e, podchodzili do whisky z destylarni, o których już coś na tym kanale było. Także idziemy po linii troszeczkę mniejszego oporu, ponieważ ja nie muszę przygotowywać całej historii danych destylarni. E, aczkolwiek będą to destylarnie, które prawdopodobnie są dla Was bardzo ciekawe i dla mnie też są bardzo ciekawe. Dzisiaj zaczynamy od odcinka na temat Lagavulina ośmioletniego. Natomiast w najbliższych odcinkach będzie też kilka whisky z Laphroaiga i kilka whisky z Taliskera. E, ośmioletni Lagavulin zawdzięcza swoją, swoje istnienie bardzo ciekawej, bardzo ciekawemu zbiegowi okoliczności. E, ja w Lagavulinie byłem w dwa tysiące piętnastym roku. Akurat wtedy e, w dwa tysiące piętnastym swoje dwusetlecie obchodził Ardbeg i Laphroaig, także mam z Laphroaiga, w którym też byłem, e, kieliszki upamiętniające dwusetlecie e, istnienia destylarni. Lagavulin, będąc destylarnią, która była założona rok później, czyli w tysiąc osiemset szesnastym roku, obchodził swoje dwusetlecie w dwa tysiące szesnastym roku. I też w dwa tysiące szesnastym roku pierwszy raz po bardzo, bardzo długiej przerwie pojawia się coś takiego jak Lagavulin ośmioletni. Ehm, I wydany wtedy jako właśnie whisky na uczczenie dwusetlecia istnienia, istnienia destylarni. Dlaczego akurat Lagavulin ośmioletni? Tutaj jest dosyć ciekawy, dosyć fajny chwyt marketingowy, który, którego, z którego skorzystała destylarnia Lagavulin, ponieważ w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku był taki człowiek, który nazywał się Alfred Barnard. I Alfred Barnard spędził w Szkocji dwa lata w pociągu, jeżdżąc pomiędzy destylarniami, i wydał potem też po tych dwóch latach obcowania z światem whisky w Szkocji książkę taką przekrojową z rozpiską destylarni i rozpiską tego, jakie whisky dana destylarnia w Szkocji robi. I wtedy to w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku w swojej książce napisał, że ośmioletnia whisky, traf akurat chciał, że wtedy próbował ośmioletniej whisky w Lagavulinie. To było sto czterdzieści lat temu praktycznie, więc trochę trudno jest, żeby teraz to było dokładnie to samo, ale była to ośmioletnia whisky z Lagavulina. E, powiedział, że była to whisky, która jest wyjątkowo dobra, czyli exceptionally fine. E, dosłownie było, było tam napisane w książce. Także Lagavulin e, butelkuje pierwszą edycję tej whisky w dwa tysiące szesnastym roku jako dw-, jako anniversary, em, jako anniversary edition. Oczywiście ta whisky sprzedaje się bardzo dobrze, ponieważ no, każda whisky z Lagavulina praktycznie sprzedaje się bardzo dobrze. E, i Lagavulin wprowadza tę whisky do produkcji, czy też do sprzedaży stałej. E, mamy tutaj tak, mamy czterdzieści osiem procent alkoholu, więc fajnie, dużo więcej niż w Lagavulinie szesnastoletnim. E, mamy leżakowanie tylko i wyłącznie w beczkach po bourbonie. To jest ciekawym, e, ciekawym innym zagraniem niż w Lagavulinie szesnastoletnim, gdzie jest miks leżakowania w beczkach, beczkach po bourbonie i w beczkach po, e, winie wzmocnionym sherry. Em, mamy Prawdopodobnie, niestety mamy filtrację na zimno, nie mamy natomiast dodanych barwników, co yy, można trochę dać, yy, po, po, powiedzieć, że Lagavulin zrobił krok w dobrym kierunku, nawet dwa kroki w dobrym kierunku, ponieważ mamy czterdzieści osiem procent zamiast czterdziestu trzech procent, ale ciągle trzyma się tej jednak starej tradycji yy, filtrowania, filtrowania swojej whisky na zimno. Zbyt dużo nie da się o tej whisky powiedzieć, ponieważ ona jest od dwa tysiące szesnastego roku, raptem kilka lat em, na rynku. Ja mam miniaturkę z, z Master of Malt. E, pełna butelka w Wielkiej Brytanii kosztuje około pięćdziesiąt pięć funtów, trochę mniej niż pięćdziesiąt pięć funtów, czyli praktycznie tyle samo, co butelka Lagavulina szesnastoletniego. W Polsce niestety taki Lagavulin ośmioletni kosztuje w granicach trzystu złotych, więc trochę jednak drożej. Em, Przy okazji są też różne głosy online, które mówią, że yy, ja wiem, że na tym kieliszku nie widać żadnych znaków, ale yy, uwierzcie mi, że jest to kieliszek z Lagavulina, ponieważ jak się zobaczy na niego pod bardzo dużym yy, kątem pod światło, to jednak jeszcze troszeczkę tego nadruku ciągle na nim widać. Także jest to kieliszek, który, którego używam już praktycznie pięć lat. Już dużo przeżył, dużo rys na sobie ma i prawdopodobnie niedługo trzeba będzie się z nim pożegnać, bądź też jak niektóre inne kieliszki e, po prostu w zmywarce kiedyś mi pęknie. Co zdarza się bardzo rzadko, aczkolwiek, e, aczkolwiek nie jest to, e, aczkolwiek zdarza się w ogóle. E, zdarzy się, że się zdarza. E, Widać po kolorze tego Lagavulina, że nie mamy tutaj dodanego barwnika. Jest to bardzo, bardzo duży plus. Ja już przy okazji z tego Lagavulina zdążyłem trochę spić, także nie dziwcie się, że do degustacji, do samego filmiku zostaje mi tylko tyle. Wszystkie z tych whisky, które tutaj stoją na półce, już zdążyłem spróbować, mam do nich notatki, wiem już mniej więcej, którą się z czym je i wiem mniej więcej, w jakiej kolejności chciałbym do nich podchodzić. Na nosie w tym Lagavulinie troszeczkę dymu, bardzo, bardzo niewielka jego ilość. Trochę solankowości, trochę mm, takich algowo, e, algowo-morskich elementów, ale dużo słodyczy, dużo różnych ciekawych owocowych rzeczy, mi się kojarzących z gruszkami, kojarzących mi się z agrestem, kojarzących mi się z, jakkolwiek inaczej by to nazwać, e, aromatami e, takich zielonych albo żółtych owoców, e, albo czegoś pomiędzy, <laughs> brązowatych owoców, e, które troszeczkę zdążyły sobie już podfermentować. Także może trochę jakiegoś takiego elementu e, sfermentowanych jabłek, może niekoniecznie cydrowych, ale takich e, trochę trącących na przykład kalwadosem, czegoś w tym stylu. Także mamy sól, mamy dużo słodyczy, która kojarzy się z owocami, mamy trochę takiej waniliowej słodyczy, która jest jednak dosyć, dosyć, dosyć e, jasnym skojarzeniem z leżakowaniem w beczkach po bourbonie. Mamy trochę dymności, natomiast na nosie ta dymność nie jest jakoś specjalnie mocna. Zobaczymy, jak to będzie na języku, także slancie.
Przypominam, że mamy do czynienia z whisky ośmioletnią w czterdziestu ośmiu procentach, także spodziewałbym się, że będzie tutaj dosyć ciepło i faktycznie dosyć ciepło jest. Nie jest to alkoholowość, która przytyka, natomiast chwilę potrzeba, żeby ona się rozłożyła po jamie ustnej i po, i po przełyku. Gdzie zaraz w przełyku sobie dosyć ładnie mnie grzeje. Na dzień dobry mamy bardzo dużo dymu, bardzo dużo takiego dymu mm, mocno ajlowego, gęstego, cierpkiego, takiego, który w tym momencie kojarzy mi się troszeczkę bardziej jednak z takim oczadzonym kominem niż yy, standardowo z, niż z takim dymem bardziej spożywczym, z wędzenia produktów spożywczych, które zazwyczaj kojarzą mi się z, z whisky z Islay. Trochę bardziej mm, szukam tej słodyczy. Tak z, tak z automatu szukam tej słodyczy, która jest w Lagavulinie szesnastoletnim i tutaj tej słodyczy nie ma, ponieważ nie ma tutaj wpływu leżakowania w beczkach po, beczkach po sherry, więc od razu automatycznie bardziej kojarzy mi się na przykład taka dymność i taki charakter whisky z Caol Ili. I tutaj ciekawe by było, wydaje mi się, porównać tą ośmiolatkę do jakiejś ośmiolatki z Caol Ili, czy do nawet dwunastki z Caol Ili bezpośrednio. Mogłoby to być dosyć ciekawe zestawienie, kiedy nie ma tego takiego bardzo ewidentnego, kiedy nie ma tej takiej bardzo ewidentnej słodyczy z, z leżakowania w beczkach po winie. Mamy dymność, e, mamy taką cukierkową słodycz, mamy trochę e, jakiejś takiej solankowości, mamy trochę tej soli, mamy trochę jakiejś takiej kwaskowatości, która kojarzy się z agrestem bardziej niż z cytrusami. Em, Mamy dużo słodyczy, która kojarzy się trochę z orzechami, może z jakimiś orzechami prażonymi w miodzie, nawet z czymś w tym stylu. Mamy jakieś takie trochę e, zbożowości, trochę zbożowości, która kojarzyłaby się z jakimiś płatkami śniadaniowymi, więc może te orzechy plus płatki śniadaniowe plus ten miód to jakiś taki kierunek mm, tutaj jest. Spotkałem się z opiniami online, że e, kojarzy się ludziom solony popcorn i to też nie jest jakoś e, bardzo dalekie e, skojarzenie. Natomiast bardzo mocno jest ona taka drzewiasta. Czuć, że to prawdopodobnie są dosyć świeże beczki po bourbonie i że jednak akcja, żywo, żywo, żywość tych beczek w leżakowaniu tej whisky jest dosyć duża i one dosyć dużo z siebie oddają. Mamy dębi, dębinowość, mamy jakiś taką, jakąś taką słodowość, mamy te orzechy, mamy jakąś taką um, zbożowość tych płatków, mamy też um, trochę takiej bardzo fajnej, lekkiej, lotnej kwiatowości, która kojarzy mi się trochę z cedrem, kojarzy mi się trochę, mm, trochę może z drzewem sandałowym, z jakimiś takimi perfumami, takimi, takimi drzewnymi, e, drzewnymi aromatami e, perfumowymi. Co gra tutaj, gra tutaj całkiem, e, całkiem fajnie z, z, ze wszystkim innym.
Dużo słodyczy, dużo dymności, trochę jakaś taka pieprzność, mm, taka przyprawowość trochę, która kojarzy się może z kolendrą, kojarzy się trochę z kminkiem może, mm, trochę jakby rzuć świeży, świeże ziarna białego pieprzu, coś w tym stylu. Mm, spotykam się gdzieś z opiniami też online, że niektórzy ludzie wyczuwają tutaj banana, szczególnie u Ralfiego. Ralfi wyczuwa w bardzo wielu whisky, whisky dymnych banany. I jestem w stanie się trochę z tym zgodzić, kiedy weźmiemy bardzo, bardzo młodego banana i zjemy go tylko trochę yy, i poczekamy ładnych parę minut, żeby został tylko delikatny posmak takiego, takiej świeżej, świeżej bananowości, która nie jest jeszcze specjalnie słodka. Ja bardzo lubię banany, które już są mocno przejrzałe i mają tej słodyczy bardzo dużo. Tutaj jest to taka, taka rześkość takiego owoca, który jest trochę jednak niedojrzały i w tą stronę idąca. Nie jest to nic nieprzyjemnego, to po prostu jest gdzieś tam przemieszane we wszystkie te inne rzeczy, które, które się tutaj dzieją. Może pomiędzy tą taką orzechowością i yy, takimi aromatami kojarzącymi się z płatkami śniadaniowymi gdzieś ukryje się w tym wszystkim marcepan, ale to by było chyba tyle z rzeczy, które przychodzą mi, yy, przychodzą mi na myśl. Także z jednej strony whisky dużo młodsza, yy, dwa razy młodsza niż, yy, niż standardowy wypust whisky z Lagavulina. Leżakowana tylko w beczkach po bourbonie, z trochę wyższym woltażem i wydaje mi się, że to jest kierunek, w którym Lagavulin będzie chciał zmierzać. Destylat, który robią, jest bardzo fajny ciągle, beczki, których używają, są ciągle bardzo fajne, tutaj się dużo dzieje, jest tutaj dużo różnych fajnych złożonych, złożonych aromatów, które ze sobą gdzieś tam, gdzieś tam współgrają, także mm, nie można odmówić ciekawości tej whisky. I wydaje mi się, że jest to kierunek, w którym Lagavulin będzie chciał zmierzać, ponieważ ciągle cierpimy na klęskę urodzaju. Coraz więcej ludzi kupuje whisky i coraz więcej destylarni nie nadąża z produkcją whisky. Także pojawia się albo coraz więcej no age statement whisky, o których tutaj zresztą też jest cały rządek mm, różnych propozycji bez podanego wieku, o których będę mówił. W tym wypadku akurat, no jeżeli mamy whisky, która podstawową whisky, którą wypuszcza destylarnia, jest szesnastoletnia whisky, to w czasach tak jakby klęski, klęski dobrobytu e, trzeba troszeczkę prawdopodobnie tą produkcję przyciąć i zacząć próbować kombinować, jak zrobić bardzo dobre whisky, które są dużo młodsze i dzięki temu możemy je wypuszczać na rynek dużo szybciej. Także ta ośmiolatka, mimo że kosztuje praktycznie tyle samo co szesnastolatka, jest whisky zupełnie inną, ale ciągle bardzo dobrą. Dużo się tutaj dzieje, jest dużo fajnych rzeczy. Na języku zostaje troszeczkę dymności, zostaje dużo tego agrestu i gruszek, o których mówiłem, także fajna, przyjemna słodycz się z tego Lagavulina ciągle trzyma. I jestem e, pod bardzo dobrym wrażeniem, że w sensie dobre wrażenie bardzo na mnie ta, ta whisky zrobiła. Czy wybrał ją, by, czy wybrałbym ją ponad Lagavulina szesnastoletniego w tej samej cenie? Prawdopodobnie nie, ale może się okazać niedługo, że nie, będzie, nie będziemy mieli większego wyjścia w tej kwestii. Także przygotowujcie się na to, że prawdopodobnie Lagavulinów ośmioletnich będzie na rynku coraz więcej. I dobrze, bo to bardzo dobra whisky. Nie mam się czego tutaj przyczepić. No może poza ceną w Polsce, ale, ale to Lagavulin. Za Lagavulina trzeba zawsze niestety zapłacić premium, e, pieniądze. Za to po prostu jak bardzo znana i bardzo lubiana jest ta marka. Nic z tym chyba nie zrobimy. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówił do Was Knur Konesur.